Dobry wieczór Państwu. 11 kwietnia minęła godzina 7 wieczorem i ze stacji WPNA 1490 AM w programie Radiowe Tajemnice Świata kłania się pięknie Barbara Choroszy. Szanowni Państwo, dzisiaj będziemy dalej podążać sobie drogą przypominania słów przekazów dla ludzi przed wielką przemianą na Ziemi w roku 2012, przekazywane przez łączniczkę panią Lucynę Łobos od roku 2001, właściwie od 2000, od duchowego opiekuna Ziemi. Dzisiaj pozostaniemy sobie jeszcze przy przekazach z roku 2003 i jak to ma miejsce w poniedziałki, wtorki i środy poświęcamy sobie czas na to staranne przekazywanie słów przypominanych właśnie również z tych archiwalnych przekazów, słów ważnych dla ludzi przed tą przemianą nieuniknioną, ale dobrą. Powtarzam, dobrą przemianą dla całej naszej cywilizacji. Przemianą, powiedziałabym nawet, przed totalną zmianą kursu naszej cywilizacji. A zatem słowa dotyczące wszystkich nas i każdego z osobna, ponieważ nie będzie, mili Państwo, ani jednej osoby na tej planecie, której zmiany te zupełne i na poziomie globalnym i osobistym w żaden sposób nie dotkną. A zatem nie traćmy czasu, zaraz przejdziemy do informacji, dzięki którym możemy się słyszeć. Przypomnę tylko numer do studia 708 524 9762, numer do biura programu 773 625 1409 i mój adres elektroniczny barbarachoroszy@yahoo.com. Już niebawem zaproszę Państwa ponownie na stronę radiową, która cały czas jest w rekonstrukcji programu, żeby z łatwością był dostępny dla Państwa cały zestaw tych archiwalnych nagrań również. Ale naszego radia przypominam, że można słuchać również na żywo w sieci elektronicznej pod adresem www.wpna1490am.com.
Przechodzimy do słów sesji przekazu. Ciągle jesteśmy w roku 2003. Sesja metodą channelingu telepatycznego z Lucyną Łobos z maja roku 2003. Na pytania odpowiada istota duchowa, duchowy opiekun Ziemi, ENKI. Samuelu ENKI, czy możesz nam powiedzieć, jak ty odczuwasz nasze myśli? Zdarza się, że odwołujesz się do czegoś, o czym wiemy my tylko sami. Bardzo nas to zaskakuje. ENKI. Otóż jest coś takiego jak telepatia. Jest coś takiego jak nadświadomość. Twoja nadświadomość jest kanałem otwartym. Ty tylko możesz się blokować ze swoją podświadomością, ale wpływu na nadświadomość nie masz żadnego. Więc tym kanałem i tą drogą my swobodnie odczytujemy z twojego mózgu dokładnie to, co chcemy. I nawet wyprzedzamy myśli, które nadałaby twoja nadświadomość do podświadomości. I to jest to, co was zaskakuje. Słucham. Czy możesz nam powiedzieć, co to znaczy mieć otwarte serce dla ludzi? Jest to pojęcie względne. Każdy ma swoją własną teorię. Proszę, wytłumacz to. ENKI. A czy teoria na poczucie bezpieczeństwa też jest dla każdego inna? Czy też każdy by chciał to odczuć na własnej skórze? Mogę powiedzieć, co to jest. Otóż na pewno jest to poczucie bezpieczeństwa. Jest to brak lęku przed jutrzejszym dniem. To, co jeszcze dalej jest, miłość, szczęście. Kiedy budzisz się spokojna, kiedy widzisz szczęście swoich bliskich osób, kiedy idziesz ulicą, a ktoś do ciebie się szczerze, bez przymusu uśmiecha, albo daje rękę na powitanie, szczerą rękę, z której emanuje spokój, miłość. Miłość wszechobecna jest to właśnie to, czego ludzie oczekują. Nie takiej miłości wśród rodziny, a broń Boże, nie wśród takiej miłości wypuścić poza mury własnego domu. To nie jest wtedy miłość, gdyż zamyka się tylko w jednej komórce. A tu trzeba wyjść, wyjść i otworzyć się na drugiego człowieka, ale to musiałby uczynić każdy człowiek. Otwórz się na drugiego człowieka, a wtedy zrozumiesz pojęcie szczęścia i pojęcie miłości. Nie da się tego przełożyć na proste słowa, tak samo jak nie da się zobaczyć energii elektrycznej. No chyba że ją dotkniesz. To samo dotyczy również tych dwóch ogromnych energii.
Kiedy zaczniecie się otwierać na tą energię, to wtedy zrozumiecie i zobaczycie, jak wygląda pojęcie szczęścia i miłości. Słucham. ENKI, chciałabym, abyś powiedział, co będzie po otwarciu piramidy. Czy nastąpi kontakt z istotami pozaziemskimi? I jeśli tak, to jak to będzie wyglądało? ENKI, tobie na pewno chodzi o taki kontakt wizualny. Czy będziecie mogli zobaczyć istoty z Oriona? I tutaj mogę powiedzieć, jeśli serce jest otwarte i wiara mocna, to oczywiście takie kontakty będą się odbywały. Czyli istoty z Oriona będą już przybywać na Ziemię oficjalnie. To znaczy nie będzie to zaraz po otwarciu, gdyż rewolucja będzie nieziemska zaraz po otwarciu. I dlatego, kiedy już faraon ujrzy słońce, będzie trzeba troszkę czasu, żeby wiele grup ludzkich uspokoić. I można byłoby sobie to wyobrazić, co by się działo, gdyby zaraz pojawiły się statki i tacy przybysze z otwartymi ramionami wychodzą ze statku. Już było to robione. I tutaj nie chciałbym też pewnych grup rządowych krytykować, gdyż mógłbym przytoczyć wiele faktów, gdzie po nawiązaniu kontaktu z takim statkiem z Oriona, gdzie było pozwolenie na lądowanie, a kiedy statek taki znalazł się w zasięgu rakiety, wystrzelono i zastrzelono, zabijano takich proszących o pozwolenie. O tej instytucji tutaj mówię i na pewno wszyscy wiedzą. I dlatego, kiedy faraon ujrzy słońce, po tej pierwszej fali wstrząsu będzie dalej oczyszczanie. A takie już widzialne i odczuwalne kontakty nastąpią po 012 roku, czyli teraz tej ery wodnika. Natomiast istoty o czystych sercach będą mogły widzieć nas i to widzialnie. Tak jak do tej pory staramy się tego uniknąć, żeby nie doprowadzać do większych wstrząsów, tak później będziemy się ukazywać. I wtedy w tych istotach wybranych nie będzie lęku. I dlatego tutaj, odpowiadając na to pytanie, proszę jeszcze o małą chwilę wstrzymania się. Rok 012 jest tuż, tuż. I wtedy dopiero statki zaczną lądować. Słucham. A czy będzie zainstalowana ziemska baza na Marsie i czemu ona ma służyć? Odpowiedź. Zacznę od pierwszego. Od Marsa i chęci zasiedlenia Marsa przez istoty ludzkie. Pytasz, kiedy to nastąpi. Jeśli chodzi o bazę, jak już wiesz i było mówione, Tam już bazy są i to dwie. I tych istot z Syriusza B i z Oriona, gdyż łatwiej jest im się przemieszczać w czasoprzestrzeni, docierając do Ziemi z Marsa, aniżeli ze swoich macierzystych planet. To jest troszeczkę za daleko. Dlatego tam są bazy i nie rozumiem, dlaczego instytucja o nazwie NASA kłamie. Gdyż ostatnia sonda, która była na Marsie, wyraźnie pokazała, że coś się tam znajduje. Może inaczej to określę. Sonda pokazała to, co te dwie grupy istot chciały im pokazać. Czyli wtedy, kiedy była sonda, z sondą miała kontakt właśnie istota z Oriona, czyli istoty, laboratorium tych z Oriona i pokazali tylko tyle, ile chcieli pokazać. Następnie sonda została uszkodzona i kontakt z Marsem się urwał. Dlatego nie pokazało NASA tych filmów, które zostały przekazane i miały być przekazane ludzkości. Tak było przecież szyfrem przekazane. Była pokazana twarz. Twarz, jak wyglądają istoty z Oriona. I z tego, co ja wiem, nic takiego nie było wam pokazane. Dlatego też pytam się, i tutaj mogę spokojnie skierować słowa do NASA, gdyż trudno prawdę zarzucić mówiąc kłamstwo. Pokazana też była piramida. Dlaczego, pytam się, ta piramida nie została ukazana ludzkości? Jeżeli następna wyprawa na Marsa, i tutaj już mi podpowiadają istoty, byty z Oriona, które się włączyły i proszą o słowo przekazania. Jeśli dalej misja Mars-Ziemia będzie miała cel skolonizowania i zawładnięcia tą planetą, to z góry możemy powiedzieć, każda wyprawa zakończy się fiaskiem. Nie pozwolimy na wtargnięcie na Marsa, a tym bardziej na założenie tam bazy. Jeśli misja będzie pokojowa i wspólna misja będzie miała cel ratowanie Ziemi, wtedy przybywającym na Marsa kosmonautom my ujawnimy się i siądziemy do wspólnej rady i będziemy omawiać, jak należy ratować Ziemię. Te słowa można przekazać. Jeśli misja będzie pokojowa, baza ziemskich istot jest możliwa. Jeśli będzie tak jak do tej pory, cel zawładnięcia, cel zniszczenia istot z Oriona, to wszystko zakończy się fiaskiem. A tu jeszcze dodaję, kosmonauci, czyli te istoty, które wylądują na Marsie, nigdy nie powrócą na Ziemię. Będą przetransportowane na Oriona. Słucham. A czy możemy wiedzieć, jak patrzą byty z Oriona na naszą misję na Ziemi?
ENKI. Radość. Jest radość, gdyż kiedy zostanie kanał otwarty, a jak już wiesz, kiedy został zamknięty, wtedy ingerencja istot z Oriona będzie większa. Tylko teraz współdziałają, a kiedy już faraon ujrzy słońce, wtedy już oficjalnie zaczną pracować na ziemi. Cel jest wiadomy – ratowanie ludzi. Jak najwięcej ratować ludzi. To jest głównym przesłaniem tych z Oriona. Słucham. A czy w niedalekiej przyszłości będą możliwe podróże do gwiezdnych braci? Odpowiedź. Co się tyczy drugiej Ziemi, Orion, tak, jest to możliwe. I tak też będzie. Będą podróże międzygalaktyczne i pomiędzy tymi dwoma ziemiami, i to wcale nie w takim odległym czasie. No, was to już nie spotka, ale niedługo to może się stać w 2000 waszym setnym roku. I będzie to normalna podróż, bo wtedy możecie się teleportować bez większego wysiłku. Najpierw podróż na Marsa, tam oczyszczanie i już teleportacja na Oriona. Słucham. A czy możesz troszeczkę więcej powiedzieć na taki temat, jak wyglądał kontakt Ezechiela z wami? Tak, Ezechiel. Tutaj chcesz się cofnąć do czasów Starego Testamentu i wizji, jakie miał Ezechiel. Otóż jest tutaj zarzucane temu biednemu prorokowi, że był, powiedzmy, nałogowy pijak, że nadużywał narkotyków, że miał omamy. Otóż nie, nic z tych rzeczy. Był to oczywiście prosty pasterz i też musiał mieć to przekazane tak, żeby mógł zrozumieć. Stosował się do nauk mojżeszowych, więc przekazywał to tak, jak on to rozumiał. Czyli dla niego przybysze z Oriona byli aniołami. On w nich widział aniołów, opisywał tak, jak to rozumiał, a butle tlenowe brał za skrzydła. Hełmy wiadomo. Ci, którzy tutaj przybywali i jeszcze będą przybywać, nie zdejmą swego ochronnego okrycia, gdyż ziemia jest bardzo skażona. Wtedy, kiedy była jeszcze czysta, już wtedy bardzo się bali waszych ziemskich bakterii. Co dopiero mówiąc teraz. Dlatego Ezechiel, już to wspominałem podczas którejś sesji, nie był człowiekiem chorym psychicznie. Ezechiel naprawdę miał przekazane od istot, które przybyły do niego i kazały mu spisywać to, co zobaczył, to, co jemu powiedzieli. To ludzie zrobili z niego szaleńca. Słucham.
Samuelu ENKI, ludzie się ciągle dopytują, po co nam wiedza z grobowca faraona. Czy możesz na to pytanie odpowiedzieć? ENKI. I tutaj mógłbym zapytać inaczej. Pytanie za pytanie. A po co ludzie polecieli na Księżyc? A po co ludzie lecą na Marsa? Czego tam szukają? Po co budujecie te wszystkie wielkie teleskopy? Kształcicie astrologów, astronautów. Pytam się, po co? Skoro jesteście tacy ważni, tacy zadufani, więc dlaczego i czego szukacie tam u góry? Pytam się, po co? Przecież jesteście pępkiem wszechświata i nic i nikogo wokół was już nie ma. Przecież pewne grupy istot ludzkich twierdzą, że jesteście jedynymi tylko istotami w całym wszechświecie. No więc po co, pytam się, takie nakłady finansowe są robione i czego szukacie? Szukacie kontaktów, wysyłacie w kosmos informacje. Pytam się, po co to czynicie? Co wam da odnalezienie faraona? Niby można byłoby powiedzieć nic. Bo cóż, odkopie się tylko mumię, trochę zamieszania, że coś tam zostało wydobyte za ciężkie pieniądze, co nie jeden się będzie stukał w głowę. Komu to jest potrzebne? Otóż jeszcze raz wam powtarzam. Piramida. Piramida leży w centralnym punkcie osi Ziemi. Tak jakbyś wbiła kij w środek Ziemi. Kiedy byście próbowali się przebić przez ten centralny punkt, to byście się przewiercili na drugą stronę półkuli. I ten centralny punkt łączy się właśnie z Orionem. Nie możecie sami funkcjonować. Musicie współdziałać, czyli musicie współpracować z innymi istotami. I wreszcie zdajcie sobie z tego sprawę. Naprawdę nie jesteście pępkiem wszechświata. Wokół was roi się aż od innych żywych istot posiadających materię w kosmosie. Dlatego Orion został wybrany, gdyż jest bardzo blisko Ziemi, bodaj najbliżej, gdyż w waszym Układzie Słonecznym po zniszczeniu owej planety nie ma innego życia, a tylko w waszym ziemskim Układzie Słonecznym. Na innych układach galaktycznych są istoty rozumne o dużo większym stopniu rozwoju. I dlatego powtarzam raz jeszcze i powtarzał będę. Faraon odegra kluczową rolę w całej historii wszechświata.
Jest to bardzo ważne, żeby ten kanał, który został zamknięty na 2000 lat, a jest to kanał energomagnetyczny. I ten kanał musi, musi zostać otwarty. Trudno jest mi to wytłumaczyć prostymi słowami, ale tak to zostało ustalone. Tak zdecydował sam Bóg. Zamknąć kanał dopływający energetycznie do Ziemi. I tutaj też mógłbym rozwijać ten temat, ale teraz proszę o następne pytanie. Mamy takie pytanie. Istnieje taki termin na Ziemi jak porwania przez UFO. Co o tym możesz powiedzieć? Porwania ludzi przez UFO, czyli przez kosmitów. ENKI. Jakie porwania? O jakich tu porwaniach my mówimy? Mówiąc inaczej, nie są to żadne porwania. To są tylko takie krótkie wzięcia na statek kosmiczny. Czy to jest statek istot z Syriusza, czy też istot z Oriona. Faktem jest, że są prowadzone badania nad człowiekiem. Ale dlaczego są przemilczane inne fakty? Ile z tych, powiedzmy, uprowadzonych istot ludzkich odzyskało zdrowie? Dlaczego o tym się nie mówi? Iluż to ludzi dzisiaj cieszy się idealnym zdrowiu po takim wzięciu? Czyż to jest wstyd, czy strach, czy też zakazane jest to powiedzieć? Dlatego też te zaproszenia, już nie będę używał słowa porwania czy uprowadzenia, tylko zaproszenie na statek były, są i będą. A będą to do tej pory, dopóki się oficjalnie nie będą istoty z Oriona przemieszczać, lądować i ponownie odjeżdżać. I tego faktu nikt nie zmieni i nikt nie zabroni tym istotom tutaj się zatrzymywać. Taka jest prawda. Słucham. Pytanie, czy tajemnicze kręgi w zbożu na Ziemi, czy to jest znak od jakiejś cywilizacji pozaziemskiej, czy to jest jakieś przesłanie dla nas? ENKI. A czy sądzisz, że natura sama potrafiłaby coś takiego uczynić przez jedną noc? Oczywiście, że jest to znak i przesłanie. I też nie rozumiem, dlaczego istoty ludzkie tak się od tego odcinają. Jest tylko niewielka grupa ludzi, którzy wierzą, że jest to przesłanie z zaświatów, że jest to jakiś język, jakiś sygnał nadawany z kosmosu. Jest to przecież już tak widzialne, a jeszcze wszyscy są ślepi? Nie jest to przesłanie od nas, gdyż my jesteśmy istotami duchowymi i możemy ingerować w wasz umysł, w wasze serce i nadświadomość, o której mówiłem. Ale przecież są inne planety, które chętnie chcą współpracować z Ziemią.
Te przesłania na zbożu i w innych krajach, które się pojawiają, pochodzą z różnych zakątków wszechświata. Dlatego nie jest to bajką i nie tworzy tego sama matka natura. To jest po prostu pisane energią energomagnetyczną. I przyjmijcie ten fakt za fakt oczywisty. ENKI, czy cywilizacje Liry i Plejad i inne walczą teraz o wpływy na Ziemi? ENKI. Nie. Teraz wszyscy, którzy wcześniej byli zainteresowani Ziemią i schodzeniem, czyli przyjazdami na Ziemię, w tej chwili są w stanie oczekiwania. Tak naprawdę to istoty ludzkie są pod ścisłą obserwacją planet i innych istot duchowych. Patrzą na to, co się dzieje, jak ludzie sobie radzą i jak sobie radzą istoty duchowe w tym wszystkim. Potem, kiedy będzie upływało to ziemskie 1000 lat, zaczną się ponownie pojawiać na ziemi. W obecnej chwili, i tutaj też mogę do ciebie kierować te słowa, jesteście zdani na opiekę tylko Boga, Boga Jahwe i Jego synów i innych, którzy mają teraz pracę zleconą względem ziemi. Drogi ENKI, czy chciałbyś coś szczególnego przekazać ludziom? ENKI, tak, otuchę. Otuchę, nie strach. Nie strach, a otuchę przekazujcie każdemu spotkanemu człowiekowi. Ludzie będą z dnia na dzień, z roku na rok coraz bardziej przerażeni. I trzeba im dać tej otuchy i zaszczepić ten spokój, bo tylko spokój potrafi uratować ziemię. Spokój, miłość i zaufanie do waszego ziemskiego Boga, właściciela ziemi. Zaufajcie, raz jeszcze powtarzam, zaufajcie Bogu, a nic złego nie może się wam przytrafić.